Cześć, witam Was w parku linowym Gibon w Rewalu. Teraz będziemy testować trasę niebieską, zaczynając od wejścia po siatce. O, to jest zawsze wymagająca przeszkoda, dlatego że ona naprawdę męczy. Więc zaczyna się naprawdę fajnie. Tak, trasa jest na 7 metrach, więc wysokość będzie naprawdę fajna. Op. Dobra, już jesteśmy. To pokazuje nam, czy damy sobie radę z taką przeszkodą. Dobra. Jesteśmy. Wpinamy się do asekuracji i możemy się bawić na przeszkodzie. W pierwszej kolejności mamy trapezy. No to startujemy. Żeby się dostać na tą trasę, musimy mieć 1,45 m z wyciągniętą ręką, czyli tak, żeby po prostu można było zahaczyć karabinek o asekurację. Naprzemiennie się przepinamy. I teraz będziemy mieć złośliwe pętelki. Mamy możliwość traka założenia, gdybyśmy nie dali rady. Ja tutaj nie daję. Dla mnie to jest już łatwa przeszkoda. Dla niektórych niestety nie. O, zwłaszcza, że tutaj długo nogami musimy bardzo sięgać. Naprawdę, jak widać, park ma sporo tras, bo jest ich 10, a nawet 11. Jeśli by ktoś próbował jeszcze czarną zaliczyć, zobaczymy. Oczywiście wszystkie trasy, które mi się udało nagrać, macie linki w komentarzu. Jak chcecie zobaczyć, to zapraszam na inne odcinki. O, już kończymy. O, ale sporo tego jest. Już zmęczony jestem. Dobrze. Teraz dwulinowy mostek. Asekuracja przesuwna, naprzemiennie wpięte. No i idziemy. Spokojnie. Teraz możemy odpocząć po złośliwych pętelkach. Uija.
Teraz będzie tyrolka. Tak jest. Zakładamy bloczek. Naprzemiennie oczywiście karabinki. Zakładamy na łóżka. Jedziemy. Okej. Dobrze. No i lecimy dookoła drzewka. I co teraz będziemy mieć? Skok indyjski. Aj. Dobra, no to ładny skok. Tak to zawsze na siatkę jest. Tak, na siatkę mamy przemiennie. Na siatkę mamy na błękitnej. Tutaj niebieska. No to lecimy na platformę. Juhu! Fantastyko. Lubię te skoki, chociaż niektórzy mają problemy z tymi skokami. Więc nie warto się bać. Trzeba się odważyć. Nic trudnego, jak tylko raz uda nam się przeskoczyć przez coś takiego, to później już bez problemu. Ten pierwszy raz naprawdę jest trudny. Ja też miałem na początku problemy. Maksio, jak chodzi ze mną, też z niektórymi ma problemy, ale jak już raz przejdzie, to już spokojnie daje radę. A tutaj co? Tutaj mamy asekurację przesuwną. Tak. Spoko. No i co tu mamy? Pieńki, tak? Czy wisienki. Czyli już trudno będzie, a to takie korale. Nie wiem, którędy sobie wejść. Dobra, tędy sobie wejdę. Chociaż o, te korale są bardzo fajne. Tylko nie z tej strony. O, właśnie. Okej. O, no nie, znowu. To muszę sobie, dobra, z tamtej strony dać. Okej. O, tak i na pienieczkę. Okej, o. Teraz dobra, opa. No i z pieńka na pieniek. Hop. O, fajnie, że grube są. Hop.
O, dobra, daliśmy radę. Super. Teraz drabinki mówicie. No to fajnie. Ale na szczęście co, złośliwe drabinki. Takie obracające się. To będzie ciekawie. Hop. Ach, dobra. Ho, ho, ho. No ładnie. A tu co? To będę musiał przeskoczyć. Naprawdę? Ha. Ło. To jest ostro trudne. Hopa. Ojej. Dobrze. Dobrze. Teraz jak złośliwe traktujemy to. Hop. Hop. Teraz mamy oponkę. Taki multiring. Wow. To jest męcząca przeszkoda. Ten przeskok tam pomiędzy. To było doprawdy coś trudnego. Tak. Za bardzo. Zwłaszcza, że to się obraca. Dlatego nie jest łatwe. Wow. No. Nieźle. I jest. Zaliczone. Wow. Ajajaj. Dobrze, teraz będziemy mieć pieńki. Taki birmański spieniek. Najlepiej na środeczku stawać, żeby po prostu nie przegięły się i bujnięciem przechodzić. Hop. Będzie po prostu łatwiej. Zaliczone. Teraz birmański. Mówicie? Dobra. To i jego zaliczymy. Hop. Zaliczone. Zaliczone jeszcze. Tylko 3. I przeszkoda będzie załatwiona. Uuu.
Oj. Dobra. I co teraz? Okej. Teraz belki. Elki. O, dawno tego nie miałem. To tak jak zygzak się przechodzi. Chociaż <laughs> tutaj chciałem przejść to tak trapezy, ale niełatwo, bo daleko oddalone. Chociaż o, ten będzie prosty. Spróbujemy przejść od razu. Jest. Dobra. Udało się. Hop. Jest. Zaliczone. O, poszły. Teraz będziemy mieć obręcze. Dość małe. Ale damy radę. Hop. Nie przez takie dziury przechodziliśmy. Dobra. Hop. Hopa. A to co? Chyba czołgać się będę potem. Widzę, że asekuracja przesuwna. Mam nadzieję, że się nie obraca. Tak, rura kanalizacyjna. Na tym chyba siedzimy. Aha. Tak by na to wyglądało. Odplączmy się. Tak. Tak jest. Teraz bloczek. Już tam gibona naszego widać. Tak. I jest. No to jedziemy. Tyrolka. Uhu. I deskrolka. Dobra, wpięci jesteśmy. Tak jest. Co deska? Tak, sznureczek niebieski, żeby przyciągnąć. Wpinamy się do czerwonych tasiemek naprzemiennie, naprzemiennie. No i dobra. Jedziemy. Uhuhu. Pytamy się niebieskiej. Tak. Hop. I przewinamy się. No i co teraz? Koniec. Tak. Czyli wpinamy się do asekuracji samohamownej. No i schodzimy powoli.
No, subskrybujcie, lajkujcie. Jeżdżę po całej Polsce. Pokazuję wam różne parki, co można odwiedzić, jak się można bawić. I zapraszam na obejrzenie innych filmików. Dobra, wypinamy się i do zobaczenia. Dzięki wielkie.